Witajcie widzowie, z tej strony Lucjan i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. Dzisiaj zrobiłem sobie taki mini challenge yy, i tym challenge'em będzie, że mogę używać tylko gadżetów. Czyli taki Dynamike na przykład ma taki fidget spinner i tylko go mogę używać, na przykład nie mogę używać ataku ani ulta. Wiadomo, mogę się ruszać, ale no atakować nie mogę, tylko gadżetem mogę. I nie jestem pierwszą osobą, która to nagrywa, ale też nie wiem, od kogo wziąłem ten film, bo y, jak wpisywałem sobie Brawl Stars, ale mogę użyć tylko gadżetu, to nie wyskakiwało mi nic z takich wyników, ale na pewno nie jestem pierwszą osobą, która robi taki film. Także możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję i fajnie by było, jakby było dużo łapek. Mam nadzieję, że się uda. No i co? Zaczynajmy. Ale dziwną mapę nam wylosowało, dobra. No, trochę mam lagi, ale to nie wpływa za bardzo na nas. I tutaj nie trzeba atakować, po prostu mogę zaatakować ich. Dobra, użyję gadżecika. No niestety to tak średnio wyszło, bo mało co ich zaatakowałem, ale no przegrywamy niestety. Dobra. Okay. Doge ma tego hot doga. Ale no, pokonaliśmy go. Ja się boję o to, o czym myślą moi teamerzy. Ała, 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 no zostawcie mnie, jestem biednym Dynamike'iem, który nie może używać ataku. No nie no. Czyli już nie mogę nic robić, mogę tylko strefę przejmować. No nie, najgorzej. Nie, oni, oni mnie zgłoszą. To będzie słabe. Dobra. Nita, uciekaj. Hmm. Misiek musi nas bronić. No. Ja jestem pewien, że moi teammateci będą mnie hejtować za to, co robię. Bo to, co robię, jest żałosne. Ła, doucz. No nie mogę nic zrobić, nawet Colette mnie pokonuje. Dobra, my to już przegraliśmy. Nie mam gadżetów. Mm. A tu Jackie jest. Zostawcie mnie, jestem biednym, bezbronnym Dynamike'iem. Dobra, no przegraliśmy już, no nie ma co gadać.
A oni mnie zgłoszą.
You lose.
Dobra, no, przegraliśmy. Dobra, lecimy z drugą próbą. Tym razem wziąłem Rico. I spróbujemy wygrać, w sensie być co najmniej w czwartym miejscu. O, i tutaj to może nam pomóc, bo mamy boty. Więc git. Tylko czy ja chcę od razu atakować gadżetem i go używać? Nie, ja bym nie zbierał takich skrzynek. Ale tego El Primo przydałoby się. Dobra, użyjemy gadżetu. Prawie w ogóle go nie hitnąłem. Ech. Dobra, to sobie zbierzemy. No. Dobra, tu mamy Pokonitę, baza. Wszędzie jest każdy. Dobra, tutaj użyjmy gadżetu. Ła, prawie mnie Nita pokonała. Jeszcze Rosa idzie z tarczą. O, oni się pokonają? Albo nie wiem, poczekam na wielkie starcie i wtedy użyję gadżetu. Nie, bo jeśli to będzie ktoś na blisko, na przykład ten El Primo tam, albo jakaś Jackie. Chociaż nie, Stu został jeszcze i El Primo. To mogę mieć ciężko, bo jeszcze lagi mam takie lekkie. Jak użyję gadżetu na tego El Primo, to już na pewno nie będę miał pierwszego miejsca. Ale no... Dobra, ryzykuję. Kurde, pokonał mnie. Ale no, jak na to, że y, mogę używać tylko gadżetów, to poszło mi całkiem git. Teraz weźmiemy sobie Darylka, bo on też ma git gadżet. Tylko y, ja mam go na dwudziestej pierwszej randze, więc... No może być ciężko i zobaczymy, na jakie boty trafimy. Ej, boty! Dobra, fajnie. Tylko muszę pamiętać, że mogę tylko gadżetu używać. Tam jest na dole kruczek. Dobra, już się pozabijali. Siema. Ym, dobra, dobra. Już mi się ult załadował i kusi mnie, żebym z niego korzystał. Ale no niestety nie mogę. Siema, Miko. Zostaw mnie. Nie, ja muszę jakoś spowodować, żeby oni się sami zabili. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Kurde, Barley. Ale no, z dwóch stron mnie wzięli i nie wiem, jak z tego zrobić. Teraz będę miał najciężej, bo wybieram Rosę, która ma wrogie zarośla, które zadają tylko dwieście siedemdziesiąt sześć punktów obrażeń, więc żeby kogoś zabić, to nie będę miał jak kogoś zabić, więc no lecimy. To będzie ciężkie. Hej, no niestety trafiliśmy na prosy, a nie na boty, więc będzie mega ciężko. No, nie mogę zadać żadnego obrażenia, no, oprócz tego gadżetu.
Dobra, tego kita sobie tam spowolnimy. Dobra, on na mnie leci, to będę miał problem. Nie wiem, ja czekam po prostu w krzaku, bo mam ten gadżet, ym, że ten spowalniam kogoś. To będzie najcięższa gra w życiu, ale no. Czy ktoś jest teraz w chwili obecnie w krzaku? Ten kit na pewno. Nie, nie, ja to przebombię. Już przegrałem. Ktoś jest? Ej, jestem top cztery. Jestem top cztery. Dobra, sorry, że się tak jąkam. Jestem top cztery. Teraz, dobra, jestem top trzy, Kit go pokonał. Nie, ja na tego kita nie mam szans. Nie mam szans. No, no nie, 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 nie. Ale no próbowałem chociaż. A tam był Byron na górze, dobra, no. Ale próbowałem, dobra. Plus sześć przynajmniej. Git. Ostatnią postacią, którą sobie zagramy, będzie El Primo. I tutaj naprawdę będę miał ciężko, bo z jednej strony ten meteoryt bardzo dużo obrażeń zadaje, a z drugiej ciężko jest nim trafić. Ten meteoryt bardziej się nadaje na jakieś tryby typu knockout, znaczy nie knockout, tylko napad. Dobra, weźmiemy sobie tego skinka i lecimy. Niestety, ale znowu trafiliśmy na prosy, więc no może być nieciekawie. Też ten atak. Czuję się pozbawiony ataku. Tam mamy tego Miko z skinem. Plus jest taki, że y, mam duży zasięg tego. Dobra, zrzućmy meteora. O, dobra, zadałem jakiekolwiek obrażenia temu Edgarowi. Teraz muszę uważać. Kruczek tam jest. Tutaj Sergik. Dobra, zrzucam meteoryta. Naprawdę jest ciężko, jeszcze te lagusy. Mm. Nie wiem, może bym spróbował jakoś podraszować tego Dynamike'a. Chociaż nie, bo on użyje stuna i zginę szybko. Czemu jest siedem osób, jak już jestem dosyć długo w tej grze? Dobra, tam się kruczek kręci. Nie będę używać na niego mojego ostatniego meteorytu. Dobra, tutaj jeszcze Dynamike do mnie dorzuca niestety. Surge! Surge ma slowa. Dobra, dostał. No i to był niestety mój ostatni meteoryt, więc już nie zadam żadnego obrażenia. A może się jakoś pobawię z tym Dynamike'iem i może jakoś wepchnę go do burzy. No jednak nie, bo on poszedł tam. Dobra, zabijcie mnie. Już nie mogę nic zrobić.
Dobra, podraszuję tego Dynamike'a. No nie mogę już nic zrobić, już przegrałem. Chociaż... Dobra. Może jest... Ej, jestem top cztery. Dobra, no. Ale będą pucharki na plus, bo jestem top cztery. Plus cztery pucharki za cztery. Git. No to to by było na tyle. Dajcie znać, czy odcinek wam się podobał. No trochę zyskałem pucharków. dwadzieścia siedem. Dobra, no może być. Mi się challenge podobał, był bardzo śmieszny i tym El Primo czasami udawało mi się tym meteorytem walnąć. I napiszcie w komentarzu, jaki challenge mam kolejny zrobić. Widziałem też, że pod tamtym odcinkiem dawaliście dużo propozycji, ale nigdy nie mam okazji, żeby ich zrobić. Więc lajkujcie, subskrybujcie, pa pa!